Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dzisiaj taki świąteczny odcinek. Jest i Pikuś. Pokazuję Pikusia, bo Pikuś był chory ostatnio. Był u weterynarza. Dostał zastrzyk, kroplówkę na wzmocnienie prawdopodobnie. Się czymś zatruł, ale trzeba będzie jeszcze zrobić mu badania krwi. Może po nowym roku po prostu badania zrobić. Ale no, po tym jak dostał tą kroplówkę, dostał zastrzyk, to no już normalnie się zachowuje. A tak to leżał kilka dni. Kiepsko z nim było. Więc się wszyscy martwili, co z tym Pikusiem będzie na święta. Ale jak widać, przyszedł nawet tu ze mną. Dalej nie idzie, bo Pikuś jak to Pikuś nie <laughs> wchodzi do pasieki. Nauczony doświadczeniem bolesnym, że tutaj może być żądło. Jak pszczoły, nie wiem, ale no po prostu coś w zapachu chyba psów nie bardzo im podchodzi i, i atakują te psy czasami, a koty praktycznie w ogóle. Z takich moich obserwacji tutaj koty chodzą po pasiece, nawet ten mój Guciu, Maja czasami pod samymi ulami, jak pszczoły latają i nic się nie dzieje, a Pikuś czasem nawet siedział, obserwował tak jak teraz, tam jest za drzewem, nie wiem czy widać. I nawet takie odległości kiedyś go pogoniły, były złe. Jak y, ogólnie te pszczoły tutaj już mam dosyć łagodnie, łagodne. E, kilka lat temu były takie agresywne, ale wiecie, czasem przy przeglądzie, przy, nie wiem, miodobraniu zabiera się te ramki, yy, idzie jakaś burza, to przy takich, yy, przy takim, yy, przy takich przeglądach, no one się mocniej denerwują niż gdy nic nie robimy. Gdy się tutaj nic nie robi na pasiece, to, to raczej pszczoły nie, nie, nikogo nie zaczepiają. Raczej jest spokojnie. Idą święta. Przyszedłem tutaj chwilę porozmawiać i złożyć wam życzenia Bożego Narodzenia tutaj z okazji Bożego Narodzenia. Także życzę wam jako pszczelarzom wszystkiego, wszystkiego najlepszego, szczęśliwych świąt w gronie najbliższych, zdrowych, spokojnych świąt, a naszym pszczołom tego, żeby przezimowały w zdrowiu do wiosny, żeby po prostu też w następnym sezonie było wszystko ok, żadnych chorób, no bo wiadomo, jak pszczelarz, no to muszą być też i życzenia związane z naszą pasją. No mam nadzieję, że ten nowy rok, ale w sumie to jeszcze nie będę może noworocznych życzeń, bo mam e, nadzieję jeszcze coś nagrać dla was e, przed, e, przed nowym rokiem, przed końcem tego starego.
Bo no drugiego stycznia już, już będę mm, wyjeżdżał z Polski. To później już no z trasy może coś tam nagram, wiecie, w, mm, z podróży, bo też yy, no nagrywam odcinki z podróży, żeby po prostu też się coś działo, bo wiadomo, że już tutaj za dużo w zimę się nie dzieje. Zresztą yy, no może mniejsza jest oglądalność tych, tych odcinków z tych, z tych moich podróży, ale też jest grono, grono widzów, którzy mm, mnie odnaleźli właśnie poprzez podróże, a, a na przykład się nie interesują pszczołami, pszczelarstwem, więc jedno nie wyklucza drugiego na tym kanale. E, tak jak kiedyś pamiętam Tomek Miodek, ja wtedy nie wiem, miałem już pszczoły czy jeszcze nie, i on też e, w czasie zimy, no nadal podróżuje, ale tak e, sobie przypominałem, że, że parę lat temu już te pierwsze odcinki jego z tych też krajów tropikalnych, w sumie mnie też to w pewnym stopniu jakoś zachęciło, żeby podróżować. No jest pełno liści. Nie ten, e, no nie ma czasu. Przed świętami jest pomoc, szykowanie do świąt i będę miał jeszcze tydzień, tydzień ponad mm, przed y, wyruszeniem w trasę, więc y, no chciałbym, chciałbym zebrać te liście, bo one po prostu powodują, że ta trawa tutaj mm, będzie później taka, wiecie, wygni, wygnije. Więc postaram się to zrobić. Zobaczymy, czy mi się uda. Będziecie widzieć na tych odcinkach ostatnich z tego roku, czy jednak tylko gadałem, czy jednak się wziąłem za robotę. No, Pikuś grzecznie, widzicie. Siedzi cały czas. No mówię, no parę dni był taki, że nic nie jadł, leżał. Trzeba było z nim jechać na te pogotowie weterynaryjne. Mam nadzieję, że właśnie to było zatrucie, że już mu przejdzie, no bo czuję, wygląda, zachowuje się już normalnie. Więc mam nadzieję, że to nic innego. Ale mówię, no to dopiero się dowiemy, jak już będzie, mm, będzie po jakichś tych badaniach. No widzicie, no pff, kilka stopni jest. Chodź Pikuś, idziemy. Chodź, idziemy się zobaczyć na ogródek. Chodź. Poleci czy nie poleci? Kilka stopni jest, słońce tutaj było. Więc taka, taka u nas zima, takie święta mają być. Śniegu nie będzie tu na Dolnym Śląsku, kilka stopni w dzień. Możliwe, że jeden czy tam, nie wiem, chyba w Boże Narodzenie nad ranem będzie przymrozek, a tak to nawet w nocy nie ma tutaj u nas e, mrozu. Pikuś nie chce iść. Pikuś nie chce iść, no to nie, trudno. No, także Dzień już jest coraz dłuższy. Przesilenie zimowe było. Z dnia na dzień będą dni dłuższe o parę minut i matki też zaczną czerwić. Na początku matki będą czerwić parę, parę mm, komórek zaczerwią, później więcej i tak już e, w lutym potrafią się przy tych cieplejszych dniach oblatywać nawet e, młode pszczoły, ale to no nie jest to jakaś tam duża ilość, wiecie. Jeżeli mają akurat szczęście się oblecieć w tym momencie, to jeszcze mogą, chociaż no wiadomo, zależy też od tego, czy są karmione pierzgą, ale y, pszczoły też zalewają tak jakby y, pokarmem, syropem, czy to miodem, zależy co tam mają. Rameczki z pierzgą, później je po prostu systematycznie yy, no, odsłaniają i, i mają wtedy też troszkę tej pierzgi na wiosnę. Ja mam trochę takich ramek z pierzgą przygotowanych. Może po świętach nagram, pokażę wam, jak ja to przechowuję dla pszczół. Nie wszystko tak jakby mm, sprzedałem, nie, nie przemieliłem w maszynce do pierzgi, tylko po prostu część też została dla pszczółek, tam z dziesięć ramek i po prostu kilka rodzin dostanie na dostanie tę tą pierzgę na taki rozwój. Co chcę tylko tu zajrzeć, jak to tu wygląda. Tu mam, wiecie, przezroczyste, przezroczystą tą, no ale nie widać kłębu, jest nisko. Albo go nie ma. W sensie pszczółek nie ma, no nie będę odsłaniał. Raczej tutaj była fajna rodzinka, nie powinno się nic dziać. Ostatnio się tu oblatywały mocno. To dobrze, dobrze, że nie jest jakoś wysoko. A jeszcze mówiłem, że będę ten kładł na pajączki yy, ciasto. Kupiłem osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt kilo, kil, takie w jednokilogramowych yy, tych porcjach dam. Jeżeli pszczoły tego nie ruszą, to nic yy, takiego będę miał do odkładów. Yy, dlatego kupuję, bo ja tego, jakbym był tutaj w domu, to w ogóle bym nie, nie kładł. Chodzi o to właśnie, że mnie nie będzie, a nawet ten kilogram może wydłużyć tam o tydzień, dwa na przedwiośniu, uchronić taką rodzinę przed głodem. Dlatego uważam, że po prostu położę, zwłaszcza że tego pokarmu no, było dużo, ale było też dużo czerwiu na jesień i się boję, że może zabraknąć, a może akurat właśnie nawet ten jeden kilo uratować. Najlepiej by było kłaść te ramki, ramki całe, ale jak pamiętacie, też kładłem ramki na yy, na powałkach, żeby sobie pszczoły poprzenosiły, więc nie mam już za bardzo takich ramek, które mógłbym zamiast tego ciasta położyć. Chyba ze trzy zostały, no to tam te trzy też zabiorę, dam, no bo to wiadomo, lepiej w ten sposób niż to ciasto, zwłaszcza że na takiej ramce ponad dwa kilo mm, pokarmu powinno być, a nie tak jak w tym kawałku ciasta kilogramowym. Dobra, nic tu więcej wam nie pokażę, bo nie chcę grzebać przy rodzinkach. No nie latają, bo jest zimno. Tak jak mówię, odcinek jest po to, żeby was poinformować, co tu się dzieje i złożyć życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia. Także wesołych świąt. Cześć, trzymajcie się.